We certainly shall.
Halo, halo widzowie, siemanko.
Since this is, in fact, the first opportunity we have had to speak openly of the baleful influence of the Combine, there is much ground to cover.
Widzowie, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy w half-life 2, odcinek 4, epizod 1.
And in fact, I hope to institute a series of useful
Zostawcie łapkę w górę i suba, bo lecimy po 200, niewiele nam brakuje, bo będzie specjal wtedy, więc no.
However, for now we will have to The destabilization of Facility 17 reactor repercussions that were not entirely unexpected.
Dobra, lecimy. Dobra. Nie wiem, czy my tutaj ostatnio kończyliśmy. <laughs> Chyba tak. Dobra. Jezu. Fuck!
They're onto us. Better find Barney.
Tam był doktor Kani. Jakoś tak, <laughs> nie pamiętam. Dobra. I co?
You're gonna make it in time.
O!
The Combine's on our tail. What's the plan?
I'm sending folks out in groups. And like I said before, if you can keep them safe and provide cover, we might actually stand a chance of reaching the escape trains.
Sounds good. Send out the first group.
Here we go. Freeman, ammo.
Dzięki za ammo, ale musimy iść. Dobra, idziemy sobie, widzowie. Umiecie skoczyć? Brawo. Tutaj teraz. Dobra. Proszę bardzo. Tutaj ucieczka jest. Czekaj, słyszę coś. Dobra, chodź. Co się dzieje?
Go back and get another group. I'll stay here and guard the gate.
Dobra. Kupimy bramy. O!
Dobra. Ała. What the Dobra. Są na razie nieważne tutaj.
Gordon, defend the citizens. These are our people.
Chroń cywilów. To są nasi ludzie, dobra. To chodźcie. Kurwa. Dobra. Chodźcie tędy, tędy. Chodźcie szybko, szybko, szybko. Wiem, że... Fuck. Jeden zginął. Miałeś nas chronić, jestem ranny. Kurde, przepraszam. Chodź, ty żyjesz przynajmniej. Ty przynajmniej żyjesz. Dobra, chodź. Dobra. Co ty tam gadałaś? <clears throat> Jakieś głupoty. Jak ty pociąg się... A, dobra. Chodź. Uwaga. Nie, gdzie ty jesteś? Czy ona zginęła? Ona zginęła. Idź po następnym cywilów, dobra. O! O! Może to idę po kolejnych cywilów. Pewnie coś tam powie. Gordon, miałeś ich chronić! <laughs> Kurna.
Dobra.
Okay, run this group of citizens over to the train.
Dobra. Chodźcie, tylko nie strzelamy, tylko od razu idziemy. Wiem, że oni tak mnie nie słuchają, ale... Dobra, nieważne. Chodźcie. Szybko. Dobra. Dobra, zginęli. Chodźcie. Co to było? Uwaga! Kurde! Dzięki za apteczkę, ale to nic nie pomogło.
Keep your heads down.
Już pójdziecie? Już pójdziecie? Dobra. Dzięki, Freeman. No za co? Mów na mnie Filip, nie Freeman. Kurde! Idę po apteczkę, bo nie dam rady zaraz. Tam strzelają, słychać. What the fuck? O fuck. Gdzie? Okej, wiem, gdzie to jest. Dobra. Pali się. O! Dobra, apteczkę. Kurde. Ja pierdzielę, nie zauważyłem. Dobra. Ja tylko... Dobra. Zapomniałem znowu. Kurde.
Fantastic ass kicking, Doc.
Dobra. Niech ktoś mi da apteczkę. Daj apteczkę.
Take this med.
Dobra. Możemy ruszać.
Come on!
<gasps> Mam to w dupie! Dobra.
Cover me while I reload.
To po co ja używam shotguna, jak on jest na blisko? A! Uwaga. Dobra, chodźcie tędy. Cywile, którzy nie mają broni, są na złotą wagę, tak w sumie. No co ten chuj zrobił? Teraz musimy tędy iść. Nie, nie bój się, stary. Jesteś pod moją opieką rodzicielską. <laughs> Dobra. Dobra. Nie no, oni są jacyś słabi. Czego oni się uwali? Dobra. Przepraszam. O. Wy tak umiecie? Dobra. Ej, a ty? Dobra. Go zaraz wezmę.
Hurry up, people. We've got you covered. Hurry up, people.
Dobra. Idź tam, kurde no. Idzie tutaj czy nie, bo ja już nie dam rady.
Keep your heads down.
Kurwa. Uuu. Przepraszam, że przeklinałem, ale przestraszyłem się. Matko bosko, jak ja teraz wejdę. No nie, no znowu? Czy ich pojebało? Nie, ja idę. Dawaj, dawaj apteczkę, bo nie dam rady. Dobra. No Dobra. Co tu jest? To... Okej. Nic już tu nie ma. Jezu. O! Z czego? Z tego pojazdu głupiego. A!
Nie spodziewałem się, że to takie ciężkie będzie. Dobra, pali się. Dobra.
Now that's the Gordon Freeman I know.
O! Dobra, tylko wy? Nie! Dobra. Dopiero teraz zobaczyłem. No nie!
Deja.
Dobra, chodźcie. A nie, tutaj to nie loduje, Jezu.
Got out of here.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Gdzie? Uwaga.
Who's another?
Kurde, jeden zginął.
Here, patch yourself up.
Dziękuję. Naprawdę jeden, no. Będziemy mieli mniej ludzi, ale nieważne. Dobra. Skoczysz. Tak. Brawo. Nie. On zabił. Nie no. Ała. Dobra. Nie no, ja to jestem taki kiepski, widzowie. Jeśli oglądacie do tego momentu, napiszcie hashtag kiepski. To wyróżnię wasz komentarz. Pierwszy oczywiście, bo nie mogę.
Take these folks to the train. Keep them safe.
No wiem, wiem, wiem. Tylko nie mogę, bo te gówniane kombinaty mi ich wybijają. Dobra. Come on. Uwaga.
Dobra. Odsuń się. To weź się ulecz, jesteś medykiem. <laughs> Dobra. No. Brawo. Chodźcie szybko, szybko, szybko. Ludzie! O, ktoś zginął, ale mam chociaż jednego człowieka. Dobra, idę sprawdzić, jak tam u nich w ogóle jest.
It was touch and go for a minute there.
No wiem, wiem, wiem.
Okay,
Dobra.
okay, we're safe. Go for another
O! Ta, będą bezpieczni, kurde. Sam widzę, jaki jestem bezpieczny. I co dopiero oni. Nie umiem ich. Oni nie mają tych samych kombinezonów. Nie no, jeszcze ta policja. Policja kombinatu. Jeszcze ich brakowało. Dobra. Krótka piłka.
To the train, people.
Here, help me.
Oh.
O, sorry. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Szybko, szybko, szybko. Dobra, w dupę. W dupie. Idziemy za nim teraz, nie za mną. Come on. No, no to chodź tu. Niepotrzebny ten. Dobra. Kurde. Szybciej. Ugh. Idziecie. Chodźcie.
Hurry up, people.
Open fire, Gordon.
Go, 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 go. Ah. Odsuń się ty kurwa. Dobra, muszę tędy.
To keep them off our backs for a while.
O.
You guys coming?
Go on, Barney. They're not after you. Gordon and I will draw their attention while you get the others away from here. We can grab another train once you're clear.
Okay, then. Don't take too long about it, yeah?
Here, let's open up this next track.
Bye, Marty. Good luck.
See you when I see ya.
Aha, czyli żegnamy się z nim. Ech, dobra. To teraz my będziemy odjechać. Ja wezmę rewolwer jakby co. Come on! Się boję, po co to było. Dobra. Mam...
I'll get a head start on the next train.
To przykro mi.
No time to lose.
Wiem. Oh fuck. Nie! Czy kogoś do... Nie no. Dobra, będę ostrożny. Uuu! Uuu. O kurde. O. Ja pierdzielę. Gdzie mam? Tam mam. Dobra. Kurwa. Ciężko jest. Ty. Fajna muza jest, ale to nic nie daje tak w sumie. A czekaj. To jednak tutaj mamy. Dobra, został. Ła. Ty kurwo.
A. O! O fuck. Jezu, on wszystko niszczy! Jezu. Ty kurwo. Jezu, jak on mi dużo HP zabiera. Kurwa. Nie no, on jest nie do zniszczenia. No kur... Co, ja go pokonałem? Nie. Ja go pokonałem. O, jest!
<laughs> My new hero.
Dzięki.
Oh, I don't believe it.
Dopiero teraz?
I think we're actually gonna make it out of here. Quick now, let's get the train moving.
Dobra. Dawaj.
Jump on, Gordon. I'm right behind you. Here we go. We did it, Gordon. Here we go.
O.
We did it, Gordon.
No, udało się. Czy my właśnie skończyliśmy sezon 1? Znaczy epizod, sorry, Jezu. Jaki sezon? O kurde! Wow! Wow! O kurde. Tam widać, że... No nieciekawie tam jest.
Oh my God, the transmission's going out.
O fuck. Dobrze, że na samą porę wyszliśmy. Wow! O! Yo!
O! Wow, wow. Co to jest? Wow, o! Jo! O kurde! O! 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 Ała! Moje oczy. Jest, mam epizod 1. Epizod 2 i kończymy tą serię. Jak jeszcze raz zostawcie suba, lajka, a ja wam dziękuję za oglądanie. Pozdro. Nara.